Dzień dobry, nazywam się Jacek Topolski. Niektórzy mogą mnie kojarzyć z marki Czysty Pupil. A teraz chciałbym Państwu zaprezentować mój samochód, którym jest Mercedes dwieście jedenaście w kombi, tak zwana S dwieście jedenaście o oznaczeniu E trzysta dwadzieścia z silnikiem V sześć w gazie, którą mam od trzech lat. Zrobiłem nią osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Jest to moja trzecia dwieście jedenaście przez ostatnie dwanaście lat. No i co? No i nadszedł czas na zmianę. Chciałbym sobie kupić teraz busa, albo Sprintera, albo Vito. I E-klasa idzie na sprzedaż. Zaraz obejdziemy ją całą dookoła. Przedstawię różnego rodzaju funkcje, dodatki, co jest w niej bardzo ciekawego. E, wybierając ten model E-klasy, też już miałem dość duże doświadczenie na podstawie poprzednich lat z tymi modelami. Dokładnie wiedziałem, co chcę, jaką chcę, z jakim wyposażeniem. Ja tym samochodem przez trzy lata zrobiłem osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Jestem bardzo zadowolony i mam nadzieję, że Państwu też się również spodoba. Na początek otworzymy maskę. Maskę możemy utrzymać w pozycji pierwszej bądź drugiej serwisowej, odchylając w dół. Wciskamy pierwszą blokadę, wciskamy drugą blokadę. Mamy pełne otwarcie maski. Przejdziemy teraz z kamerą w inny kadr i rozpoczniemy dalej. A więc tak jak widać, posiadamy tutaj silnik blok M sto dwanaście, oznaczenie E trzydzieści dwa. Jest to trzysta dwadzieścia z instalacją Staga, z sprawną pompą S B C. <laughs> Nie ma tego problemu. A z ciekawostek S B C, z racji, że jest to dwa tysiące trzeci rok, posiadam tutaj funkcję S B C S, którą zaprezentuję na przestrzeni naszej jazdy próbnej. Coś, co wyróżnia w stosunku do wyższych modeli, właśnie wyższych, młodszych modeli, jest to funkcja właśnie jazdy w korkach. Dzięki tej blokadzie, oprócz standardowej blokady, którą znacie z większości Mercedesów, czyli podjeżdżamy, stop, zatrzymujemy się i ta pompa nas trzyma, to możemy włączyć tryb, który najbardziej zbliżony jest do jazdy elektrykiem. W momencie, w którym odpuścimy gaz, samochód zacznie hamować. A więc tak, z przodu na razie zamykamy maskę. Z innych ciekawostek, którą lubię, które lubię w tym modelu, jest elektryczna klapa. W momencie naciśnięcia przycisku otwierania klapy uruchamia nam się klapa, całość się podnosi. Do tego mamy automatyczną roletę, która również podnosi się w tym egzemplarzu, co jest bardzo przydatne, bardzo pomaga podczas ładowania. Świetna funkcja, zwłaszcza kombi. Standardowo składane lusterka w momencie postoju, do tego rozkładanie w momencie otwarcia drzwi.
I z bardzo fajnych opcji w tym samochodzie jest jeszcze funkcja łatwego wsiadania. Czyli w momencie, w którym wsiądę na fotel kierowcy, tak jak teraz widać, kierownica, zapraszam tu bliżej, tak jak teraz widać, kierownica oraz fotel są odsunięte. Dopiero w momencie, w którym włączę zapłon, całość wsuwa się na swoje miejsce. I tak samo podczas wyjścia. Świetne rozwiązanie. Z innych ciekawostek, w momencie, w którym będziemy mieli uchylone wszystkie szyby w samochodzie, jesteśmy w stanie zamknąć je wszystkie jednym przełącznikiem. Zaraz zaprezentuję. Przykładowo delektujemy się spokojną jazdą, łonie natury. Wjeżdża niestety przed nami jakiś śmierdziuch. Przytrzymujemy jeden przełącznik obiegu zamkniętego. Wszystko nam się zasuwa. Bardzo wygodna opcja, bardzo wygodna funkcja. Następnie przejdziemy do zawieszenia typu AIRMATIC, przód, tył. Postawimy teraz aparat w jednym kadrze, nagramy, jak się podnosi, jak się opuszcza, jak funkcjonuje na zasadzie przód i tył cała karoseria. I co? Przejdziemy chyba do jazdy próbnej. A, z ciekawostek, jeżeli chodzi o wlew do gazu. Wlew do gazu znajduje się pod klapą wlewu paliwa, gdzie posiadamy wkrętkę. Odkręcamy korek, wkręcamy wkrętkę. No i wszystko gotowe. Taka ciekawostka, którą można też zastosować w większości Mercedesów, o której mało kto może wiedzieć. W momencie, w którym jesteśmy na stacji paliw, wcale nie musimy czekać do momentu, aż obsługa skończy napełniać paliwo. Możemy zamknąć wtedy samochód. Ten bolec, który i tak tu wychodzi, obsługa zamyka. W momencie, w którym wracamy do samochodu, klapa nam się chowa. Ciekawa rzecz, mało ludzi to używa, mało ludzi też o tym wie. Ja sobie to cenię też w tych samochodach. To co? Przejdziemy do ustawień Airmatica. Wsiadamy, odpalamy i zacznijmy od podniesienia zawieszenia.
W tym momencie wciskam przełącznik. Dostaję komunikat o tym, że samochód jest podnoszony. A ja już widzę ze swojej perspektywy, jak auto idzie do góry. Świetne przykładowo do takiego terenu. Teraz powinien iść tył. Znowu wraca przód. I jesteśmy dość wysoko. Słyszę, że pompa jeszcze chwilę pracuje. No i super. Możemy sobie wrócić teraz do pozycji zero. O, przód się dobił. Tył chyba jeszcze podnosi. Jesteśmy w pozycji podniesionej. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju stopnie dalszych ustawień, pokażemy to podczas jazdy. Wracamy teraz do pozycji zero. Samochód nam opada. Również z takich fajniejszych rzeczy pompowanych jest tutaj system podtrzymywania w zakrętach. W momencie, w którym wchodzimy w zakręty, pompują nam się fotele na boki, lewo, prawo. Do tego posiada samochód jeszcze masaż, także można się zrelaksować podczas przejażdżki. No dobra, ja Państwa zapraszam w takim wypadku na tył i idziemy się przejechać. W momencie, w którym silnik pracuje, będziemy właśnie przechodzić na tył, na jazdę. Coś, co prowadzę. Każdy mój samochód ma prowadzoną swoją książeczkę serwisową. Od dnia zakupu, karty pojazdów, pierwszych informacji. Ten jest rozwinięty od dwa tysiące siódmego roku, także dość dogłębnie ma prowadzoną. Praktycznie w momencie, w którym skończył się leasing, jest pełna, pełne prowadzenie. Mamy informację, przejdźmy tu na maskę, mamy informację od poprzednich właścicieli, mamy wszelkiego rodzaju dodatki, geometrię, zbieżności, wydruki z Mercedesa, aż po, tu jest jeszcze w Polsce, aż po moją wizytę, czyli pierwszą wizytę w Mercedesie, następnie Mercedes-Benz na Aninie, przechodziliśmy na montaż instalacji L P G, kolejny serwis również Mercedes-Benz w Aninie, Mercedes-Benz Anin, Mercedes-Benz Anin, Mercedes-Benz Anin. Ja staram się serwisować samochody w A S O, również sam prowadzę serwis tych samochodów, znam się na nich, dużo nimi przejeździłem, w swojej historii miałem już czternaście Mercedesów. Lubię tę markę, lubię o te samochody dbać. Dalej mamy, a tu Allegro, czyli oleje.
I tak naprawdę mamy jeszcze fakturę z Centrum Motoryzacyjnego P A S, gdzie były robione duże przeglądy. I przed sprzedażą przygotowywałem komplet, e, duży przegląd tak naprawdę w salonie Merc Classic całego samochodu, tak żeby nowa osoba, która w niego wsiadła, miała tą pewność, że nieważne gdzie podjedzie, nic się nie stanie. A z racji, że ja też robię dużo kilometrów, też nie mogę sobie pozwolić na to, że ten samochód, no coś się z nim stanie, tak? Nie, no samochód ma być dobrze zrobiony, ma być zrobiony przez profesjonalistów. Ja wiem, że w momencie, w którym wsiadam w ten samochód i muszę pojechać dwa tysiące kilometrów, to ja zrobię te dwa tysiące kilometrów z uśmiechem i wychodzę z niego po dwunastu godzinach, nic mnie nie boli, nic mi nie przeszkadza. Także mamy fajną historię serwisową. I co? Przechodzimy do środka i jedziemy. Tutaj właśnie widzę fajny zbieg okoliczności. Podjechała pod nas inna E-klasa. Zaraz ją pokażemy. W momencie cofania do tyłu jesteśmy w stanie prawym przełącznikiem ustawić tak, aby lusterko szło w dół. Teraz dajemy do przodu. Po ruszeniu kilku metrów lusterko nam wróci do pozycji zwykłej. Bardzo przydatne podczas parkowania. Tak samo z ciekawych rzeczy posiadamy.
Poczekaj chwilę.
Co?
Bo jak jest to tutaj, to on się strasznie buja na boki.
No to co ja poradzę? Są kamienie. Musimy trzymać, zaraz będzie łatwiej. Z ciekawych rzeczy mamy regulowane blendy, także nie ma tego problemu, że zawsze gdzieś nam z tej strony, z tyłu razi słońce. Czujniki parkowania. Jeżeli chodzi o przód, dojedziemy, o, prawa strona. Dojedziemy do lewej strony. Również funkcjonuje. Kolega z naprzeciwka może się dziwić. Tył zaprezentujemy następnym razem. Na razie stąd wyjedziemy. Nie będziemy straszyć tutaj ludzi. Samochód jest sztywny, prosty. Jesteśmy teraz na komforcie. Jedziemy trzydzieści na godzinę. Puszczam kierownicę, jedziemy po bardzo nierównej drodze. Jedziemy prosto. Jedyne podbicia, które nam wpływają, no to tak wiadomo, no nierówności terenu, na które nie mam tutaj wpływu. My sobie pojedziemy teraz w prawo. Przejedziemy trochę luźniejszą okolicą, tutaj regionem, następnie przejedziemy na trasę. Z funkcji, którą miałem zaprezentować, czyli S B C S, która jest dość rzadka w tych modelach. W momencie, w którym jesteśmy w mniejszym trybie prędkości, na przykład poniżej dziesięciu bądź od zera, włączamy tempomat, włącza nam się S B C S. I to działa na takiej zasadzie, że jedziemy standardowo. Puszczam gaz, I samochód zatrzymuje nam się, aż stanie do zera. I ruszamy. Dokładnie ta sama zasada, która jest w przypadku S B C H bądź tak zwanego holdu. Natomiast jest to dość w miarę komfortowe i mega, naprawdę mega wygodne w korkach, a bardzo rzadkie w tych modelach. Zaraz spróbujemy gdzieś jeszcze wykonać to. Tutaj widzę, że już komuś z tyłu się za bardzo śpieszy. Jesteśmy w stanie funkcjonować w trybie miastowym. No, tak naprawdę na jednym pedale, tak? Spróbujemy zjechać tutaj gdzieś na przykład na pobocze, przepuścimy pana. Samochód sam się zatrzymuje cały czas. W momencie, w którym jesteśmy gotowi, możemy ruszyć dalej. Do tego posiadamy cztery strefy klimatyzacji, dwie na przód, dwie na tył, z ustawieniem. Nagłośnienie Logic siedem Harman Kardon bardzo ładnie gra. Ja mam tutaj dopięty, dołożony pod wejście, oprócz standardowego radia, bo to nie jest żaden Android, to jest oryginalne radio mercedesowskie. Na wyjściu A U X dwa jest dopięty Chromecast, który jest w pełni sterowalny, który działa podczas jazdy, z którego możemy sobie puszczać muzykę i tak naprawdę co, no jest to dość duża wygoda. Tylko nie mam teraz udostępnianego internetu ze sobą. No i jedziemy pięćdziesiąt parę na godzinę, ciągle mamy S B C S i w momencie przekroczenia wartości miastowych powyżej sześćdziesięciu ta funkcja się wyłącza, bądź możemy ją sami wyłączyć. Zaraz zaprezentujemy tempomat. Tempomat tu jest standardowy, nie jest to tempomat aktywny. Ja taki chciałem w porównaniu, naprawdę szukałem z tempomatem standardowym, z racji, że dużo jeżdżę po trasach. Te pierwsze generacje tych tempomatów były specyficzne, nic tak nie denerwowało jak moment, w którym wchodzisz w zakręt i tak naprawdę samochód ciebie hamuje ze stu dwudziestu, stu trzydziestu, stu czterdziestu. E, właśnie, jesteśmy na równej drodze, jestem w stanie zrobić to samo, jestem w stanie dać teraz cały gaz. Świetną drogę widzę, do tego wybrałem. O, tutaj na pochyleniu. I jedziemy równo, tak? Nie ma żadnych problemów, silnik się zbiera, jedziemy na gazie. Na zbiorniku jesteśmy w stanie zrobić około trzystu pięćdziesięciu kilometrów, trzystu w mieście, także taka trasa Katowice-Warszawa bez problemu idzie na jednym zbiorniku. Zapniemy mu z powrotem tempomat.
Samochód sobie pracuje. Przełączymy teraz samochód na przykład w tryb Sport jeden. Całość nam się usztywnia, dokłada i nie będzie takiego efektu bujania, który był, mam nadzieję, że będzie go widać, chociaż może być to źle określone na zasadzie efektu bujania, no takiej przyjemnej łódki, tak? Ja bardzo lubię ten efekt w samochodach, nie każdy go może lubić, na przykład moi rodzice w momencie, w którym siadają w ten samochód, zdecydowanie wybierają Sport jeden. Nie są w stanie jeździć na tym, na tym komforcie, gdzie ja lubię takie łajby. Tak samo jesteśmy w stanie przejść na Sport dwa, czyli bardzo taki usztywniony tryb. Ten samochód również coś, co ma fajnego, to ma zmienne wspomaganie, czyli im wolniej jedziemy, przejdziemy sobie na komfort, im wolniej jedziemy, jesteśmy w stanie operować tak naprawdę kierownicą na jeden palec. Ona nam wtedy nie stanowi żadnego problemu, a w momencie im szybciej jedziemy, tym bardziej samochód dochodzi do dołu, tym bardziej ta kierownica się usztywnia, tym ciężej jest to zmienić, ale dzięki temu tak naprawdę w trasie jesteśmy w stanie wykonać taki ruch, żeby zmienić pas. Do tego grzanie foteli, do tego mamy dodatkowy system pyłków odprowadzania, czyli filtry schowane tam, o ile dobrze pamiętam, tak to się nazywało. Pamięć fotela kierowcy w trzech poziomach, sterowanie lusterkami, sterowanie spryskiwaczem, automatyczne światła, tak jak wcześniej mówiłem, dopompowywanie fotela w zakrętach, pełna regulacja elektryki w fotelu, fotel pasażera jest wpółelektryczny, a hold, wciskamy gaz do końca, znaczy gaz, hamulec do końca, samochód nam jest teraz w pozycji hold. Nie musimy nic trzymać, niczym się przejmować, dopiero w momencie, w którym pojawi nam się światło, możemy wcisnąć hamulec i auto zacznie się samo toczyć, bądź wciskamy gaz i samochód również nam startuje. Bardzo przydatna rzecz. Przejedziemy sobie tutaj teraz na kawałek trasy. Zrobimy sobie taką pętelkę. Z ciekawostek ten zegarek również jest niezależny od komanda, czyli nie ma takich problemów jak w nowszych generacjach, że nie ustawimy sobie po zmianie radia czasu, bo zegarek jest zsynchronizowany. Fotel mnie właśnie dopompowuje na bokach. Jadę na jednej trzeciej gazu. No i poruszamy się wygodnie. Nie ma z nim żadnych problemów. Tak naprawdę wsiadamy w trasę, odpalamy swoją ulubioną muzykę, czy to e, tak naprawdę, czy to przez Chromecasta, czy to przez D V D, czy to przez audio zwykłe, czy uruchomimy sobie Czy uruchomimy sobie film, cokolwiek, no działa, funkcjonuje, nic nas nie blokuje. Tak samo w pełni funkcjonuje mechanizm składania cup holderów, wszystkie inne rzeczy. Tutaj blendy, które zostały wymienione, są z podwójnym mocowaniem. Domówiłem jeszcze do tego samochodu takie blendy, które po otwarciu jednej zostaje jeszcze jedna mniejsza. Mam nadzieję, że uda mi się je zamocować do tego czasu, ponieważ muszę je najpierw wyprać. Jeżeli nie, no to automatycznie następny właściciel będzie mieć te blendy. No i jedziemy dziewięćdziesiąt na godzinę i tak jak widać, już to wspomaganie jest inne. Już nie jesteśmy w stanie zrobić tego, co robiliśmy. A tak naprawdę wystarczy nam teraz mały ruch, subtelnie ręką, zmieniamy pas i przeskakujemy między pasami. I to samo. To co, my chyba w tym momencie będziemy kończyć przygodę. Po więcej informacji zapraszam się odzywać. Proszę pisać, dzwonić. I chyba tyle. Dziękuję za obejrzenie materiału i mam nadzieję, że do zobaczenia.